Cześć, otworzę dzisiaj dwa zestawy z kosmetykami Revolution. Jeden droższy, drugi bardzo tani, bardzo fajne pomysły na prezenty świąteczne. Zapraszam więc do oglądania, jeżeli chcecie dowiedzieć się, co jest w środku. Witajcie ponownie w recenzjach zestawów kosmetycznych. Od razu Wam powiem, że zostawiam linki do tych zestawów, gdzie je kupiłam i gdzie obecnie one są najtaniej. Recenzowałam już jeden zestaw, ale on się od razu wyprzedał, więc jak Wam coś się spodoba, no to chyba nie ma co czekać. Ten jest o wiele tańszy, ale do niego za chwilę przejdziemy. Zacznijmy od Revolution and Chill. Mamy tutaj piękną różową lodóweczkę, mega to wygląda. Zestaw kosztuje sto czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a w środku, jak widzicie, mamy jedenaście różnych kartoników. W ogóle bardzo fajnie są nazwane. Frozen Raspberry, na przykład mrożone maliny w lodówce na pewno by się znalazły. Zaczynamy oczywiście od pierwszego pudełeczka, bardzo ciężkie, więc spodziewam się, że będzie tutaj paletka. I chciałam Wam przypomnieć, że od dzisiaj aż do końca listopada filmy będą na kanale pojawiały się dwa razy dziennie, a później wrócimy do tego jednodniowego trybu. Paletka w różowej kolorystyce. Naprawdę nie mogę się doczekać, jak będzie wyglądała w środku. I uwaga, tak prezentują się cienie. Kompozycja naprawdę taka różnorodna, wiecie, czasami bywają takie palety mega kolorowe, neonowe i wtedy nie wiadomo, jak używać ich na co dzień. A tutaj zobaczcie, na przykład ta ósemka spokojnie by się nadawała na codzienne makijaże. Jak dla mnie naprawdę bardzo pięknie się prezentują. Co o nich myślicie? Paleta nazywa się dokładnie tak jak pudełeczko, Frozen Raspberry, i nie wiem, co mi przyszło do głowy, ale powąchałam te cienie i według mnie one naprawdę pachną malinowo. Teraz mrożona latte i chyba też paleta będzie. Moim zdaniem te zestawy kosmetyczne super nadają się na prezent i mega się opłacają. Dzieląc cenę tego zestawu na ilość produktów wychodzi czternaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy za sztukę. No i moim zdaniem te paletki są o wiele więcej warte. Tutaj bardzo uniwersalna kolorystyka, no może oprócz na przykład tej zieleni, ale myślę, że wiele kobitek by się skusiło na taką paletkę, bo zobaczcie, mamy tutaj dużo takich neutralnych kolorków na co dzień, ale można też zrobić z nią makijaż wieczorowy, więc jak najbardziej. Jeśli chodzi o opakowanie, no to zdecydowanie tamte poprzednie u mnie wygrywa. Peppermint, więc zobaczymy, czy w kolorze miętowym będzie kolejna, chyba też paleta. Wiem, że wiele osób też tak robi, że kupuje zestawy i później to rozdziela na kilka prezentów. To też jest całkiem spoko pomysł, bo zobaczcie, no dużo mamy tutaj tych paletek i tym razem taka mniejsza, ale równie słodka czekoladka. Jestem ciekawa, czy zaskoczy mnie swoją kolorystyką. Zdecydowanie tak, bo mamy tutaj dwa fajne zielone kolorki, ale oprócz nich naprawdę dużo uniwersalnych brązów, odcieni mieniących się i duży cień, bardzo jasny, brokatowy, który też może sprawdzić się jako rozświetlacz. Chocolate Ice. I przypominam Wam, że link oczywiście do tego zestawu zostawiam Wam w opisie filmu i dajcie mi koniecznie znać, czy chcecie, żebym po... Oj, coś spada! No nie mogę, wszystko poleciało. No dobra, dajcie mi znać, czy po świętach chcielibyście, żebym otwierała też różne zestawy kosmetyczne, prezentowe, czy chcecie widzieć u mnie takie recenzje. Jest paletka do konturowania oraz rozświetlania. Ten rozświetlacz bym wykorzystała zdecydowanie jako cień do powiek, Bronzer w sumie też tak można wykorzystać, ale fajnie, że coś innego, że to nie były tylko zwykłe cienie. Następne pudełeczko z naszej lodówki wyciągam. Defrosted Highlighter, czyli rozświetlacz. Zapraszamy tutaj do Was i napiszcie mi koniecznie, z jakiej firmy jest Wasz ulubiony rozświetlacz. Ja teraz używam z Morphe, bardzo lubię, ale z chęcią przetestowałabym coś nowego. Ten rozświetlacz jest bardzo ładny w takim jaśniutkim odcieniu z delikatnymi drobinkami. Pocket Mirror i lecimy dalej. Ojejku. Żeby Was nie zanudzić, bo mam jeszcze jeden tańszy zestaw do otworzenia w dzisiejszym odcinku. Tutaj akurat ten produkt mi się nie podoba, bo mamy takie, wiecie, zwykłe lusterko, choć z drugiej strony w tych paletach w ogóle lusterek nie ma, więc może się przydać. Dowiedzmy się, co jest w tym pudełeczku, co mi tak ciągle spada. Fruit Smoothie, czyli owocowy koktajl, uwielbiam i bardzo ładny odcień. Pomadeczki, taki neonowo-różowy, jak widzicie też na moich odcinkach często lubię takie odcienie nakładać, więc spoko. Sugar Lip Scrub. Mega mi się podoba ten pomysł, że to wszystko nawiązuje właśnie do lodówki i poprosimy tutaj o produkcik. Scruby czy też peelingi do ust bardzo, bardzo lubię, więc na pewno będę używać. Lubię kupić tego typu produkty, ale też jest fajny patent. Po prostu krótko mówiąc, można sobie wziąć zwykły cukier i tym wypeelingować usta, jeżeli czegoś takiego nie lubicie. A tutaj blending sponge, czyli gąbeczka. U, jaka zielona! Jak zielone jabłuszko i bardzo, bardzo milutka, mięciutka. Myślę, że będzie fajna do używania. Zobaczymy, jak się zmoczy w wodzie. Bardzo ciekawa w dotyku, więc jak najbardziej jestem mega z tego zadowolona. Strawberry Milk, czego tutaj nie mieliśmy, tylko watermelon sugar. <laughs> Kto wie, o co chodzi, z czym Wam się to kojarzy. I następnie znów ze złych stron otwieram, że ciągle nie widzę, co tutaj jest. Jakiś spray, czyżby spray fiksujący, utrwalający do makijażu. Jeśli tak, to naprawdę zobaczcie, jaką ma cudną buteleczkę. Dokładnie tak, fixing spray, czyli po nałożeniu makijażu na twarz spryskujemy sobie tym oto preparatem. Czy lubicie tego typu produkty? Mi się wydawało, że właśnie fajne są na przykład na jakieś większe wyjścia wieczór, żeby makijaż utrwalił, ale może używacie czegoś lżejszego na co dzień i może właśnie Revolution Wam się sprawdza. Koniecznie mi napiszcie, jak to u Was jest. Ostatni produkt z tego pudełeczka, pewnie Was dziwi, o co tutaj chodzi. Po prostu to jest taka nakładka. Gdyby włożyli luźno te mniejsze produkty, to po prostu one by tutaj spadały i się schowały. Frozen Vanilla. Zobaczmy, co tu się kryje, ale myślę, że może być to właśnie jakiś błyszczyk. I tak jest. Błyszczyk ze złotymi drobinkami. Tak wyglądają kosmetyki z tego zestawu. Za chwilę Wam pokażę paletki w środku. No myślę, że naprawdę bardzo ciekawa propozycja i opłaca się ten zestaw kupić. Link do niego w opisie. Tak wyglądają kosmetyki w środku. No mega to wygląda, rewelacja. Jedyne, co bym tutaj zamieniła, no to żeby tego lusterka nie było, jakiś kosmetyk, ale tak naprawdę nie ma tragedii. A teraz zestaw za osiemdziesiąt dziewięć złotych i również zostawiam link do niego w opisie oraz zobaczcie, że on występuje w dwóch innych kolorach, jeszcze jest w czarnym opakowaniu i w fioletowym. Tam jest inny kolor paletki, ja wybrałam ten Różowy, bo najbardziej mi się podobała, wydaje mi się, że jest najbardziej neutralna The Evening Rose, ale te inne też są warte zainteresowania, wiadomo, co kto lubi. osiemdziesiąt dziewięć złotych, co to dużo mówić, naprawdę tanio, jeżeli chodzi o zestawy kosmetyków. Tutaj zestaw zupełnie inaczej się prezentuje, bo w środku mamy pudełeczka razem z kosmetykami. Zacznijmy od pierwszej rzeczy. Szminka Revolution z usteczkami. Ja już miałam ją w jednym zestawie, który wcześniej Wam otwierałam na kanale i naprawdę rewelacyjnie one wyglądają. Takie eleganckie. Świetnie wygląda ten motyw z wytłoczonymi ustami na górze. Kolor to Dusky Love. Następny kosmetyk, bardzo duży, rozświetlacz w kolorze Golden Beam. Tutaj jego nazwa, ja myślę sobie, że on może też się nadawać jako rozświetlacz do ciała, bądź zdecydowanie najlepszym pomysłem jest używanie go zamiast różu, na przykład bronzer i tylko rozświetlacz, będzie to idealnie wyglądało. Jedziemy dalej. Znalazłam tutaj spray fiksujący, utrwalający makijaż, więc widzę, że nie tylko w tych zestawach kosmetycznych, ale również na przykład w bardzo drogich kalendarzach adwentowych tego typu kosmetyki się pojawiają, więc jest to mega, mega popularne. Więc wiecie, po wykonaniu makijażu zamykamy oczy, spryskujemy twarz z odległości dwudziestu do trzydziestu centymetrów i super nam się to utrwali. To był trzeci kosmetyk, czas na kolejny, ale nie ostatni. Jak widzicie, tutaj coś pod spodem się znajduje, a jeżeli chodzi o paletkę, to właśnie ten zestaw wybrałam ze względu na paletę, która mi się osobiście bardzo, bardzo podoba. Bardzo neutralne kolory, no i idealne odcienie dla każdej kobitki, tak sobie myślę, choć te inne też są oczywiście ciekawe, zależy co kto lubi, ale moim zdaniem ona wygrywa, bardzo mi się podobają. No i jeżeli ktoś nie lubi takich mocnych różowych makijaży, no to niech nie będzie zawiedziony, bo mamy tutaj raczej mniej tych odcieni nietypowych. No i te piękne złotka, błyszczące cienie jak najbardziej nadadzą się też na co dzień, na całą powiekę, więc jeżeli ktoś nie robi takich, wiecie, szalonych makijaży na co dzień mega skomplikowanych, to też będzie idealna. To jest odcień paletki Reload The Evening Rose, czyli po prostu stworzona pod ten kalendarz adwentowy, oj, zestaw, sorry, no i niedostępna normalnie w sprzedaży, więc to jest coś super dla koneserów marki Revolution. Następny kosmetyk, który tutaj mamy, a właściwie chyba nie jest to kosmetyk. Zerwijmy opakowanko, a w środku znalazłam, wow, sporo, sporo pędzelków, ale nie tylko. Jeśli chodzi o pędzelki, nie jest to wersja podróżna, zdecydowanie klasyczne pędzle na długich trzonkach i jeżeli chodzi o ich wygląd z bliska, to ten jeden jest na pewno bardzo, bardzo puchaty, więc idealnie będzie nadawał się do rozcierania cieni, ten do nakładania, a ten również do roztarcia. Jak najbardziej te trzy są niezastąpione przy makijażu oka. A ten kolejny produkt, który mi tutaj ucieka, to jest po prostu czarna kredeczka. Czy coś w środku tutaj jeszcze będzie? Zaraz się dowiemy. Pusto. Tak przedstawiają się kosmetyki wszystkie. Więc jeśli szukacie tańszej propozycji na prezent, to myślę, że jak najbardziej jest to coś ciekawego i będzie on udany. Podzieliłam cenę osiemdziesiąt dziewięć złotych za ten zestaw na osiem produktów, bo tutaj właśnie tyle mamy i wychodzi jedenaście złotych za kosmetyk, więc jest to naprawdę okazyjna cena. Kto obejrzał do końca i odcinek mu się podobał, niech koniecznie napisze róż w komentarzu, bo naprawdę mocno, mocno różowo to nam się zrobiło, ale jeżeli chodzi o cienie, To jeżeli ktoś nie lubi różowych, no to spokojnie, tutaj raczej takich nie było, tylko po prostu taka fajna tonacja. Który zestaw Wam się bardziej podobał? Lodówa czy ten mniejszy? No wiadomo, lodówa jest taka wypasiona, no ale też sporo droższa. Przypominam linki do tych zestawów w opisie, jak Wam się podobają, no to nie ma co się zastanawiać, bo tak jak mówię, szybko one znikają. Jak już wiecie, otwieram mnóstwo kalendarzy adwentowych na moim kanale, ale również zestawy kosmetyczne bardzo lubię Wam pokazywać, więc koniecznie dajcie znać, jakie chcielibyście, żebym dla Was przetestowała i otworzyła. Zostawcie koniecznie łapkę w górę pod tym filmem, kto cieszy się na dwa filmy każdego dnia. Dużo dodatkowej pracy, ale mam nadzieję, że będziecie zadowoleni, bo ten okres świąteczny naprawdę dużo mam rzeczy do otwierania i kurczę, no bardzo się na to cieszę, że ciągle coś nowego będę poznawała. Zapraszam Was już jutro o ósmej i o piętnastej na kolejne odcinki i widzimy się w następnym filmie. Jeżeli nie chcecie ich pominąć, to zasubskrybujcie kanał, na dole czerwony przycisk subskrybuj. To jest darmowa opcja. Buziaki. Pa, pa.